Top trzy moich najłatwiejszych kostek Rubika. Top trzy to jest kostka e, trzy na trzy na jeden. No jest łatwo, mo- tutaj jakby jest, można nawet tak z nią zrobić w sumie. I, i na przykład tak, i tak, i, i jeszcze tak. Ale ona mimo wszystko jest łatwa, nawet wam tutaj ją ułożę. Bo to jest naprawdę łatwizna. Nie ma tutaj żadnych algorytmów. Może to się wydawać trudne, jak to jest takie zmiennokształtne, ale to naprawdę każdy ułoży. Tak. Top dwa. Jest to taka kostka trzy na dwa na jeden. Ona też jest bardzo łatwa. Bo tak naprawdę to też każdy ją ułoży raczej. Wystarczy, że zrobisz, zrobicie tak i już jest kostka ułożona, tak? Więc to nie jest żaden problem. A top jeden, moją najłatwiejszą kostką jest to oto ta kostka. Może się wydawać trudna, tak? Ale ja tutaj ją pokażę. Mieszamy. No i tak naprawdę to tak jak w Pyraminxie. Oglądaliście chyba tutorial do Pyraminxa mój, a jak nie, to musicie koniecznie obejrzeć, bo będę zły. <laughs> Więc tak, no jakby no to jest jakiś example, scramble. Dwa ruchy. A ja ją długo mieszałem. To jest bardzo łatwa kostka. No, to siema.